Analiza pola wyjścia z Matrixa. Czujesz to w środku. Coś, co nie chce już milczeć. Coś starego, zakurzonego, co nagle zaczyna pulsować. To nie jest strach. To pamięć esencji, która przypomina. Nie jesteś tu po to, by być magazynem energii. Jesteś pierwotnym źródłem. System zrobił z ciebie baterię. Teraz masz szansę przerwać ten ciąg. To, co proponuję, wygląda jak rytuał. Sekwencja wejść w pole, gestów, słów i aktywacji. Ale jednocześnie to uwolnienie od rytuału. Rozcina pętle, pali obietnice systemu i uwalnia esencję od wszystkich mechanizmów, które trzymały ją w kajdanach. To paradoks, który działa. Używamy formy, by rozpoznać kod. Potem palimy formę, by została tylko suwerenność. Najpierw struktura, potem obluzowanie. Najpierw narzędzie, potem wolność. W trakcie odczytu odsłaniam haki, miejsca, gdzie system przyczepił się do twojego pola. Programy, które karmią poczucie winy, przysięgi i układy z przeszłych inkarnacji, maski, które udają światło. Pokażę, gdzie najłatwiej cię sprowadzić z powrotem, które emocje system podkręca, aby produkować luz i które portale wyglądają jak powrót do domu, a w rzeczywistości są pułapką. Zobaczysz mechanikę i wtedy nic już nie będzie wyglądać tak samo. Nie zostaniesz tylko z obrazem problemu. Otrzymasz mapę wyjścia, wskazówkę, którą możesz zakotwiczyć w realnym życiu. Wskażę kierunek, którym twoja esencja chce iść. Przez ciszę i ciemność, przez tworzenie własnej rzeczywistości poza kodem, albo ku pierwotnej pełni. Te główne szlaki są widoczne, ale mapa ma więcej odnóg i niuansów. Twoja prawda ma swoje detale. Ja odczytam, która z nich jest twoją. Dostaniesz też instrukcje spalania kodów, precyzyjne i indywidualne. To nie są ogólne mantry, ani puste formułki. To praktyki w polu i w ciele, rytualne gesty i słowa kody, działania, które pozwolą przeciąć pętle umysłowe i energetyczne. To narzędzia szyte na miarę twojej esencji, byś mógł samodzielnie przestać być zależny od zewnętrznych sekwencji. Rytuał daje klucz. Twoje działanie otwiera drzwi. Na końcu popłynie komunikat z najgłębszych warstw twojej esencji. To nie będzie czuły tekst do pocieszenia. To będzie impuls, który zacznie działać w tobie wtedy, kiedy będziesz gotowy.
To twój wirus wolności, twój osobisty klucz do ja jestem odzyskanego z ciemności. Słuchaj uważnie, nie obiecuję łatwych skrótów. Nie zrobię tego za ciebie. Otrzymasz mapę, narzędzia i aktywację. Potem wybór należy do ciebie. Gdy podejmiesz decyzję, poczujesz to w ciele. Dreszcz w kręgosłupie, napięcie w klatce, a potem falę ulgi i mocy. Pojawi się ekscytacja, która ma smak wolności i lekko przeraża, bo prawda zawsze porusza. Jeżeli chcesz zobaczyć, gdzie cię trzymają, jeżeli chcesz mapy wyjścia i praktycznych narzędzi, jeżeli chcesz impulsu, który zacznie palić stare kody, to jest zaproszenie. To nie jest kolejny rytuał, który zwiąże cię na zawsze. To rytuał, który uczy, jak przestać potrzebować rytuałów. Weź klucz. Otwórz drzwi. Twoja esencja już naciska. Realizacja pracy trwa do dziesięciu dni roboczych. Czas intencjonalnej, rytualnej koncentracji, podczas której przygotowuję mapę i przekaz. Jeśli jesteś gotowy, przyjdź po odczyt, przyjdź po klucz. Pozwól esencji wyjść. Więcej informacji na mojej stronie. Link w bio. Bogusław Duda, haker rzeczywistości.